Świadek historii Eugeniusz Skrzyniarz. Wtedy nie było takiej techniki jak dziś, a piorunem poszło. To pewnie dlatego, że stawiali przez jakieś odgórne zarządzenie. Ja byłem w dwunastym czy trzynastym roku, jak my tu przyjechali z Dąbrowy Tarnowskiej. Ci, co przyjechali z Krakowskiego, mogli wybierać gospodarstwa, dlatego też największe gospodarstwa zajęli. Ci, którzy tu wcześniej pracowali, mieli gorzej. Załapali się na miejsca, na które nie dojechali powodzianie. Ziemie tu takie zróżnicowane, niektóre mają trzecią klasę, inne piątą. Tam, gdzie my byliśmy, to były iły i piachy, no i tam mieliśmy mało ziemi. A tu jest osiem hektarów ornej i jeden łąki. Domy, co mieliśmy w Krakowskiem, były gorsze, bo mniejsze i starsze. Te budowali z drewna, które specjalnie z gór sprowadzali. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku przywiozły nas tu pociągi. Każda rodzina miała swój wagon, a w nim jechali ludzie, inwentarz i meble. Tak dojechaliśmy do Nakła, a stamtąd tu przyjechaliśmy wozami. Wypowiedź Eugeniusza Skrzyniarza została zapisana i udostępniona przez panią Stanisławę Rygielską. Nagranie zrealizowano w ramach projektu Poniatówki – Odkrywanie dziedzictwa niepodległej drugiej Rzeczypospolitej, współfinansowanego w ramach Funduszu Inicjatyw Obywatelskich dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia. Realizacja Andrzej Jurak. Fundacja Poniatówka Polska dwa tysiące dziewiętnaście.